Dzień dobry, to już ósmy odcinek podcastu Pociąg donikąd, Marzena Ciesielska. Dzisiaj będę opowiadała o dwóch ważnych kwestiach. Będę rozkminiać taką sprawę, czy piwo to też alkohol, czy tylko napój orzeźwiająco chłodzący, oraz druga kwestia, opowiem Wam, jak ja dzielę typy alkoholizmu. Po mojemu. Trochę w zabawny sposób, ale to wcale nie jest zabawne, ale może łatwiej nam wejdzie i łatwiej wyobrazicie sobie, albo może utożsamicie się z jakąś grupą.
Witaj. Jest to podcast Marzeny Ciesielskiej z serii Pociąg donikąd.
Więc zaczynam od pierwszej kwestii. Piwo traktowane jest przez większość jako napój orzeźwiająco chłodzący, taki relaks po pracy, nagroda po ciężkim dniu. I w moim gabinecie terapeutycznym spotykam się z takimi refleksjami, że przecież ja piję piwo, a nie alkohol. I chciałabym dzisiaj pokazać Wam i wyjaśnić, że piwo też jest alkoholem. Nie jest to łatwa kwestia dla mnie, ale postaram się w jakiś przyzwoity sposób to wyjaśnić. Bierzemy pod lupę piwo, wódkę, wino. I jedna butelka piwa, czyli pół litra, załóżmy, że średnia moc to jest pięć procent, to są dwie porcje standardowe alkoholu. Jedna standardowa jednostka alkoholu to jest dwadzieścia pięć mililitrów wódki, więc w jednym piwie półlitrowym mamy pięćdziesiąt mililitrów wódki. Czyli pijąc jedną puszkę piwa, wypijacie pięćdziesiąt mililitrów wódki. Wypijając jedną butelkę wina, czyli to jest trzy czwarte litra, tu już jest moc większa, dwanaście procent, to jest około siedem i pół porcji standardowych alkoholu. Czyli w piwie wypijacie dwie porcje standardowe przy jednej butelce, przy jednej butelce wina siedem i pół porcji standardowych, a przy butelce wódki, jednej butelce wódki półlitrowej o mocy około czterdzieści procent, to jest siedemnaście porcji standardowych. Oczywiście jest tak, że nie kończy się na jednej puszce piwa czy na jednej butelce piwa. Wypijacie ich znacznie więcej. osiem, dziewięć, dziesięć, więc pomnóżcie te dwie porcje standardowe razy ilość butelek. Okaże się, że wypijacie tak naprawdę pół litra wódki. Więc to nie ma różnicy, czy pijecie piwo, czy pijecie wino, czy pijecie wódkę. Pijecie alkohol.
I gdy na imprezie jest dużo różnego rodzaju alkoholu i dobrego jedzenia, to wtedy można zaliczyć ją do dobrze zorganizowanych imprez i nawet udanych. Osiemnaste urodziny to przecież legalne, dorosłe picie. Z zezwoleniem rodziców, bo przecież mam osiemnastkę, muszę to uczcić. Zobaczcie, co jest normalnością, w czym dorastamy. Można się zdziwić, kiedy dostajesz informację, że czas odstawić alkohol, bo ci szkodzi. Możesz się zgodzić, że w sumie ci szkodzi, bo za dużo, bo za często, ale jak funkcjonować bez? Skoro urlop, spotkanie, grill, przecież to czas na to, żeby sobie popić. Mam być wyrzutkiem w grupie, bo nie piję? I to są realne dramaty i problemy, przed którymi stoi każda osoba, która przegina z alkoholem i wie, że musi coś z tym zrobić. Ale jak to zrobić? Są tak zwani piwosze, czyli osoby, które traktują piwo jako napój. Ale przecież wypicie ośmiu czy dziesięciu piw to prawie jest litr wódki. Opiszę wam teraz typy osób w nałogu. Może to będzie trochę w zabawny sposób, ale to wcale nie jest zabawne. To jest bardzo smutne. Więc pół żartem, pół serio yy, będą nazwy typów alkoholików, ale nie po to, żeby ośmieszyć, nie po to, żeby zakpić. Ja do, te, ja, yy, do osób, które mają nałóg, podchodzę bardzo poważnie, z ogromnym szacunkiem i nie chciałabym, żeby te trochę śmieszkowate moje nazwy były w jakiś sposób obraźliwe. Ja tylko chcę pokazać w bardziej przystępny sposób, jak ludzie się dzielą i jakie są typy problemu alkoholowego. Zacznę od swojego przykładu, ze swojego życia prywatnego, żeby nie było tak, że obgaduję i, i obmawiam innych. Miałam chłopaka, który był takim niezapowiadającym się na uzależnionego. Miał dobrą pracę, w sumie można powiedzieć, że szedł z duchem czasu, a nawet wyprzedził czasy, bo już od dawna y, pracował na zdalnym biznesie, który wymagał dużego zaangażowania od niego, pracowitości, wiedzy w szerokim zakresie. Miał też wiedzę ogólną, znał języki obce, był wykształcony. Całkiem fajny kandydat na faceta. Dbał także o swój czas wolny, soboty po południu i niedzielę były dla niego świętością, którą przeznaczał na przyjaciół oraz kulturę. Początkowo byłam miło zaskoczona tym, jak jest zorientowany w tym, co kto wydał, jaki pisarz dostał Nobla i na bieżąco czytał te pozycje książkowe. Wiedział, co gdzie grają, jaki zespół będzie w jakim pubie, gdzie są kultu- kultowe miejsca, ogólnie w co trawie piszcze. Ja przy nim czułam się mocno w tyle.
Kulturowo nieogarnięta. Akurat niewiele wiem w tej materii. Ale po kilku wyjściach zaczęłam się orientować, po kilku wspólnych wyjściach zaczęłam się orientować, że mam do czynienia z wysoko funkcjonującym alkoholikiem, który podczas tych kulturalnych wyjść pije alkohol. On potrzebuje doświadczać kultury z piwem, sztuki z alkoholem, muzyki z napojami procentowymi w ręku oraz bieganie do baru po setki, takie przyjacielskie rytuały, gesty, wiecie, dla zaciśnięcia więzi i lepszej zabawy. Tak mi tłumaczył. Jego przyjaciele to również mm, grubo, wysoko funkcjonujący alkoholicy. Pewnie nie wszyscy. Nie będziemy tutaj określać, że każdy jego znajomy był funkcjon- wysoko funkcjonującym alkoholikiem, że miał problem alkoholowy, ale ogólnie lubili pić. To ich łączyło. Na wakacje mogliśmy jechać tylko z jego przyjaciółmi. Moi byli nudni i sztywni, bo chcieliśmy robić to samo, ale bez alkoholu. Mógł się cieszyć tylko ze szklanką alkoholu. Spacer czy spotkanie miało sens, kiedy był alkohol. Albo sklep na wynos i możliwość zakupu. Potrzebował tego dla relaksu, bo przecież ma wolne, bo ciężko pracuje. Ciężko jest wytłumaczyć takiej osobie, że jej przeżywanie całej tej wysokiej kultury jest związane z alkoholem, więc trudno jest powiedzieć, czy on ją przeżywa, czy on ją po prostu zatapia w alkoholu. No ale kultura to jest świetny pretekst do degustacji w hektolitrach, które przepuszcza przez swoje ciało. Rozmowy z nim o tym, o jego sposobie życia, o dużej ilości alkoholu w ogóle nie miały sensu. Odpuściłam, zostawiłam, nie ratowałam, ponieważ jego picie było tylko dla mnie problemem, dla niego nie. Więc to jest typ, który nazwałabym ukulturalniony na bieżąco. Taki typ, który potrzebuje kultury, żeby móc mieć powód do picia. Więc pierwszy typ ukulturalniony na bieżąco. Drugi typ potrzebuje innych okoliczności do picia. Nazwałabym ten typ duszę towarzystwa. Czyli w gabinecie znam i słyszałam wiele historii, gdzie wakacyjny wyjazd w cudownych okolicznościach przyrody musiał odbywać się przy alkoholu, przy używkach. Inaczej ten sam pobyt nie mógł być zaliczony do udanych. Narty, spotkania z przyjaciółmi, wypady, imprezy miały sens, <laughs> jeżeli był tam alkohol. Mam wrażenie, że dla wielu ludzi wszystko ma sens, gdy tylko jest alkohol.
Opowieści z wycieczek głównie dotyczyły, gdzie najlepiej można było popić, albo frustracja, że za daleko był sklep, aby zaopatrzyć organizm w napoje wyskokowe. Ale jest też grupa osób w nałogu, tak zwanych po cichu pijących, czyli na imprezach dawkowanie alkoholu, czekanie z niecierpliwością, stąpanie z nogi na nogę, żeby tylko dotrzeć do domu i wtedy wypiją swoją dawkę do odcięcia. Albo wieczorne codziennie popijanie przed snem dla relaksu, po pańsku, przy serialu, obowiązkowo też przy meczu, a weekend bez alkoholu to nie ma sensu. Weekend i alko musi być. Ale jest też grupa lubiących tylko drogie alkohole. Ja bym tak nazwała ich Gucci alkoholik. To jest taki lepszy sort, jakby wydawana kwota na alkohol miała chronić przed alkoholizmem. Którzy latami nadużywają alkoholu, ale pracują, odnoszą sukcesy. I życie takiego Gucci'ego to jest wieczny rollercoaster. Ciągle jest w biegu, w niedoczasie, biznesy, spotkania służbowe. Tak jakby w ogóle nie posiadał przycisku stop, aby zatrzymać się, pomyśleć. Czas wolny też jest w biegu. I jedynie alkohol go może spowolnić. No bo wtedy jest pijany, odcięty od obowiązków, planów, oczekiwań. Czyli to nie on stopuje, to nie on decyduje, tylko alkohol go odcina. I często Gucci alkoholik jest taki przekonywujący w swojej narracji, że można wątpić w swoje spostrzeżenia, że ten zapracowany, zabiegany człowiek może mieć problem uzależnieniowy. No przecież drogie wakacje, dobry alkohol, kultowe miejsca spotkań, czas spędzany z innymi nieświadomymi alkoholikami, kolegami, znajomymi jest tym uspokajaczem, że wszystko jest przecież pod kontrolą. Tak jakby osoba, która spożywa alkohol z żabki, czy pije pod Carrefourem tanie wino, ma większy problem niż osoba, która trzyma whisky w ręku. Kiedy jest na wakacjach pod palmą, leży całe dwa tygodnie, bo nie potrafi przestać pić, bo przecież drink bary są na full. I tak jakby miała mniejszy problem, bo pije droższe alkohole i nosi lepsze ciuchy. Teraz dużo alkoholików tak właśnie funkcjonuje i to jest złudne poczucie kontroli i wyjątkowości. Ale osoby, które kupują alkohol w Żabce, mają to samo złudne poczucie kontroli, że są lepsze od tych, od przysłowiowej budki z piwem, bo mają jeszcze pieniądze na alkohol klasy średniej.
I pamiętajcie jedną ważną rzecz. Ten mechanizm wyjątkowości to jest część nałogu. Czyli kiedy zaczynasz się porównywać, oceniać siebie, że w sumie to ty inaczej pijesz, lepiej pijesz, w, w lepszych okolicznościach, to znaczy, że się tłumaczysz. To znaczy, że potrzebujesz tego mechanizmu wyjątkowości, żeby coś przykryć. Bo prawda jest bolesna, ale tylko ona ratuje człowieka. A jaka jest prawda, ja tego nie wiem. Możesz to sprawdzić sam, obdzierając to z tego mechanizmu wyjątkowości. I podsumuję. Niezależnie jaki rodzaj alkoholu pijesz, wino, piwo, wódka, kolorowe wódki, piekielnie drogie, z limitowanych kolekcji alkohole, jesteś w takim samym nałogu. Liczy się ilość etanolu wlanego do gardła. Nałóg nie jest łaskawszy, jeśli robisz to pod palmami, na Mauritiusie, Księżycu czy ławeczce w parku. To jest ten sam etanol, który wlewasz do organizmu. Smutny podcast, ale oddzierający prawdę. Pozdrawiam serdecznie.